Wzywam moje dzieci, moich prawdziwych pobożnych, tych, którzy są moimi oddanymi, abym ich prowadziła do mojego boskiego Syna, tych, których niosę, że tak powiem, w swoich ramionach, tych, którzy żyli moim duchem. Wreszcie wzywam, i tutaj uwaga, wzywam apostołów czasów ostatecznych, wiernych uczniów Jezusa Chrystusa, którzy żyli w pogardzie dla świata i samych siebie, w ubóstwie i w pokorze, w czystości i w jedności z Bogiem, w cierpieniu i nieznani światu. Zupełnie święty Ludwik de Montfort. Czas jest, aby ukazali się i przyszli oświecić świat. Chodźcie i okażcie się moimi drogimi dziećmi. Jestem z wami i w was, aby tylko wasza wiara była światłem, która was oświeca w tych dniach nieszczęścia. Aby wasza żarliwość uczyniła was